Weź udział w konsultacjach społecznych dotyczących planowanej przebudowy dębickiego rynku. To unikatowa okazja, aby mieć realny wpływ na przyszły wygląd i funkcjonowanie serca naszego miasta, zachęca burmistrz Dębicy wraz z zastępcą. Jest zapewnienie, że wyniki zostaną uwzględnione przy tworzeniu ostatecznej koncepcji remontu.
Rozpoczynamy pierwszy etap przebudowy dębickiego rynku. Zebrane w ramach konsultacji opinie będą służyły do opracowania założeń do koncepcji przebudowy głównego placu naszego miasta i ogłoszony zostanie konkurs właśnie na koncepcję. Kiedy projektanci złożą oferty, również chcemy, aby ten etap był poddany konsultacjom i finalnie planujemy, że w roku 2025 w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych rozpoczniemy przebudowę dębickiego rynku. Dlatego serdecznie zapraszamy mieszkańców naszego miasta, bo to mieszkańcy mają najlepszą wiedzę, jak powinien wyglądać główny plac naszego miasta, aby był funkcjonalny, aby był przyjazny, aby był wykorzystany i funkcjonalny w różny sposób. Te konsultacje trwać będą do 26 lutego. Wierzymy, że zebrane opinie będą służyły do stworzenia jak najlepszej koncepcji naszego rynku.
Aby wziąć udział w konsultacjach społecznych dotyczących planowanej przebudowy rynku w Dębicy i jego nowego zagospodarowania, wystarczy wejść na stronę internetową konsultacje.debica.pl. Swoje opinie, uwagi oraz pomysły można zgłaszać do 26 lutego. Razem zbudujmy rynek, z którego będziemy wszyscy dumni, zachęca Miasto Dębica.